Słuchaj uważnie, moje dziecko, to dla mnie wielka radość, że jesteś tutaj ze mną. Chcę podzielić się z tobą czymś niezwykłym. W tym roku nadchodzi dla ciebie wyjątkowe zwycięstwo. Ale aby otrzymać ten dar bezpośrednio z serca mojego Ojca, proszę, zostań ze mną do końca tego filmu i proszę, nie pomijaj go, bo to, co mam do powiedzenia, jest kluczowe dla twojego życia. Teraz zwróć uwagę na te przyciski po bokach. Widzisz ten czerwony przycisk tuż nad moim zdjęciem? Kliknij go z wiarą, a potem kliknij inne przyciski obok. Każdy twój gest tutaj jest jak nasiono, które sadzisz w glebie wiary. I teraz ogłaszam nad twoim życiem zwycięstwo, jakiego jeszcze nie doświadczyłeś. Zbiór obfitości, który zaskoczy ciebie i twoją rodzinę. Przygotuj się, ponieważ twoje szafki będą pełne, twoja lodówka będzie przepełniona zapasami, a obfitość Pana stanie się widoczna w każdej dziedzinie twojego życia. Zostań ze mną do końca, posłuchaj z wiarą i przyjmij tę potężną obietnicę, którą Bóg ma dla ciebie.